Giełdowy debiut P Z U zbliża się wielkimi krokami, dlatego postanowiliśmy zapytać analityków z różnych firm, czy opłaca się sprzedać akcje już pierwszego dnia, w dniu debiutu, czy też może trzymać je w perspektywie długoterminowej.
Jeżeli chodzi o akcje P Z U, to inwestorzy jak zwykle mogą przyjmować różne strategie, różnego rodzaju strategie. Zobaczymy, jak sytuacja będzie się kształtowała w czasie debiutu, czy rzeczywiście będziemy mieli do czynienia z wzrostami kilku czy kilkunastoprocentowymi, więc no tutaj, tak jak mówię, strategie mogą być różne, czyli można pokusić się o realizację krótkoterminowego zysku, czyli właściwie w ciągu kilkunastu dni od momentu zapisu do debiutu, który ma się odbyć czternastego maja, będzie prawdopodobnie można ten zysk kilku czy kilkunastoprocentowy zrealizować. Jednak wydaje mi się, że też warto się zastanowić nad dłuższą, nad inwestycją o trochę dłuższym horyzoncie. No, P Z U jest dużą spółką stabilną, która generuje spore zyski, więc wydaje mi się, że można też zastanawiać się nad trzymaniem w portfelu tych akcji dłużej, również licząc na dywidendę. P Z U dość prawdopodobnie będzie prowadziła dość stabilną politykę dywidendową, więc można też liczyć na zyski nie tylko ze wzrostu kursów, ale również i z dywidendy.
Jeszcze takie osobiste pytanie, czy pan osobiście planuje zakupić pakiet trzydziestu akcji?
Tak, złożyłem zapis już kilka dni temu, także też się dałem skusić i, i, i próbuję, no, czekam na, na wyniki zapisów.
Dziękuję ślicznie, życzymy powodzenia.
Bardzo trudno jest odpowiedzieć na to pytanie ze względu na destabilizację rynków, którą obserwujemy w tej chwili. I, i naprawdę bardzo trudno jest powiedzieć, co się będzie działo za, za dwa tygodnie. Pamiętajmy, że to nie tylko debiut P Z U ma mieć miejsce w tym czasie, ale też Grecja ma wykupić swoje obligacje i nie wiemy, czy będzie miała na to środki i jak ta sytuacja się rozwinie. W związku z tym ten debiut może równie dobrze przynieść straty, co, co zyski. Natomiast myślę, że abstrahując od tej sytuacji, P Z U jest taką spółką, którą, w którą inwestuje się długoterminowo, bo to jest taka typowo, myślę, pasywna inwestycja, gdzie inwestorzy są nakierowani nie tyle na rozwój spółki, bo P Z U jest już silnie rozwiniętą grupą i w zasadzie trudno sobie wyobrazić, żeby była jeszcze, jeszcze większą, co na, na dywidendy. Więc ta spółka będzie przeznaczać określony procent zysku do czterdziestu pięciu procent, o czym już wiemy z prospektu emisyjnego, na wypłatę dywidendy i po to warto ją trzymać. Ta stopa dywidendy ma, tak szacujemy, że będzie wynosiła około pięć procent przy tym kur-, przy tym kursie sprzedaży trzysta dwanaście złotych.
No więc jest porównywalne to, perspektywa dochodów jest porównywalna z, z lokatą bankową, plus minus te zmiany kursu. No naturalnie, jeżeli debiut by wypadł bardzo okazale, a ktoś, ktoś kupił akcję po to, sądząc, że zarobi właśnie te pięć sześć procent w skali roku, a debiut przyniesie dwadzieścia procent zysku, no to wiadomo, że może trzyletnie zyski skonsumować w jednej transakcji. Wtedy raczej nie ma się nad czym zastanawiać. Natomiast jeżeli ktoś ma takie podejście właśnie długoterminowe, to raczej to jest spółka do trzymania.
Jeśli można zadać takie pytanie, czy pan osobiście zapisał się na akcję P Z U?
Tak, ja złożyłem taki zapis, bo to jest taki profil inwestycji, która mi odpowiada, długoterminowa.
Trzeba pamiętać o tym, że inwestowanie w akcje jest w ogóle inwestowaniem długoterminowym, przynajmniej dla takiego zwykłego Kowalskiego, który nie ma zbyt dużej wiedzy na temat giełdy.
Dziękujemy ślicznie, życzymy powodzenia.
Zatem ja bym, ja bym polecał jednak trzymanie tych akcji w dłuższym terminie. Oczywiście, jeśli mamy w portfelu tylko akcje tej jednej spółki, no to jesteśmy obarczeni pewnym dodatkowym ryzykiem z tym związanym, większym niż w wypadku, gdybyśmy zbudowali sobie portfel składający się z różnych spółek. Inna sprawa jest taka, że tych akcji nie będziemy mieli specjalnie zbyt wiele, bo ich będzie maksymalnie trzydzieści, może się zdarzyć jakaś redukcja. Zatem ja sądzę, że najlepszy w tej sytuacji jest pewien średnio, średnioterminowy horyzont od sześciu miesięcy do kilku lat. W takiej perspektywie no na pewno powinniśmy zarobić na akcjach P Z U.
E, A odnośnie dywidendy, może opłaca się też również dla samej dywidendy P Z U jako taka polska stabilna marka powinna generować dosyć dobre przychody i akcjonariusze mogą zarobić też na dywidendzie, prawda?
No ja zachęcam też do tego, żeby P Z U trzymać jeszcze dłużej, jeszcze dłuższej perspektywie. No oczywiście trzeba pamiętać o tym, że P Z U będzie wypłacało dywidendy. No i rzeczywiście to, to prawdopodobnie będą spore, spore sumy, dlatego że pamiętajmy, że tutaj są elementy b, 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 układu z Eureko, które wymaga także wy, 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 wypłaty dywidend. Także wydaje się, że i tutaj jeśli chodzi o, o dywidendy, P Z U powinno przynosić spore zyski, ale oczywiście pamiętajmy, że to też jest tak, że jeżeli ta dywidenda się pojawia, to jednocześnie kurs akcji najczęściej o sumę tej dywidendy spada, zatem, zatem z tego też powinniśmy zdawać sobie sprawę.
Jeszcze takie osobiste pytanie, czy pan zapisał się na akcję?
Ja osobiście kupiłem P Z U, bo wydaje mi się rzeczywiście, że to jest dobra inwestycja, no i prawdopodobnie będę je trzymał, no myślę, że co najmniej rok, bo sądzę, że w takiej perspektywie no one powinny przynieść największy zysk.
Dziękujemy ślicznie i życzymy powodzenia.